Jak aktywować testową obsługę KSeF w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? Jeśli chcesz bezpiecznie przetestować obsługę KSeF bez łączenia się z serwerami ministerstwa, skorzystaj z bramki wirtualnej. Tryb ten działa wyłącznie na dedykowanym podmiocie testowym. Aby go stworzyć, najlepiej wykonaj kopię swojej bazy danych. Uruchom program serwisowy, wykonaj archiwizację swojego podmiotu, a następnie zdearchiwizuj go pod nową nazwą, wpisując w niej frazę TESTY_KSEF. Alternatywnie możesz po prostu utworzyć zupełnie nowy podmiot z danymi przykładowymi, pamiętając, by w jego nazwie również znalazł się ten ciąg znaków. To konieczne zabezpieczenie, które chroni Twoje rzeczywiste dane przed przypadkowym wysłaniem lub pobraniem testowych dokumentów. Gdy masz już odpowiedni podmiot, przejdź do modułu Konfiguracja i wybierz parametry KSeF. Na zakładce Podstawowe w sekcji Komunikacja z KSeF zmień ustawienie z domyślnego na bramka wirtualna, następnie zatwierdź zmianę przyciskiem Zapisz. Od teraz program działa w trybie symulacji. Gdy w module Dokumenty pobrane klikniesz Pobierz, system nie połączy się z ministerstwem, ale sam wygeneruje dla Ciebie przykładowe e-faktury na podstawie danych z Twoich kartotek. W ten sposób możesz przećwiczyć obsługę KSeF bez skutków prawnych.